Sprawa. Drugą sprawą, z którą natychmiast się zmierzą parlamentarzyści nowego Sejmu, to jest sprawa finansów publicznych. Finansów publicznych ja powinienem teraz się cieszyć strasznie, bo po tym ogłoszeniu przez pana premiera Morawieckiego, że budżet przyszłoroczny będzie budżetem zrównoważonym. To znaczy, że wydatki państwowe będą takie same jak dochody państwowe. Dlaczego powinienem się z tego cieszyć? Ano dlatego, że w dziewięćdziesiątym drugim roku napisałem projekt konstytucji, w którym właśnie była taka norma, że zabrania się uchwalać budżetu z deficytem, a jak ktoś będzie próbował obejść ten zakaz, to będzie to karane jak za kradzież z uchwałą. Jak za kradzież z uchwałą. Ta, ten projekt konstytucji nie został, nie trafił do Komisji Konstytucyjnej, bo warunkiem przejęcia przez Komisję Konstytucyjną projektów było uzyskanie pięćdziesięciu podpisów posłów albo senatorów. No ja dla, do wszystkich się zwróciłem o takie poparcie, ale większość nie, nie udało mi się uzyskać pięćdziesięciu podpisów. Większość posłów, którym ten projekt pokazywałem, doczytywała do artykułu dwunastego i mi go oddawała, mówiąc, że nie, nie poprą tego. Artykuł dwunasty mówił, że Sejm się składa ze stu dwudziestu posłów. No i oni oczywiście tylko z tego powodu, tam nawet nie wchodzili w jakieś inne materie, tylko z tego powodu, no to widzimy, że taką zbyt wielką mądrością nasz kraj rządzony nie jest, no ale to trudno. No ale teraz pan premier Morawiecki przedstawił projekt budżetu na przyszły rok jako budżetu zrównoważonego. No i się bardzo tym chwalił, to znaczy, że i on sam uważa, że deficyt budżetowy, czyli taka nie, nadwyżka wydatków nad dochodami, to jest czymś złym. No bo jest, no bo jest. Proszę Państwa, jak jest budżet z deficytem, to rząd musi ten deficyt jakoś pokryć, bo jak nie pokryje, no to będzie miał tam przed kancelarią premiera taką kocią muzykę. Ja raz widziałem taką demonstrację policjantów. Z całej Polski przyjechali policjanci po cywilnemu i mundurowi i stali tam, to za rządów premiera Tuska było, stali tam przed kancelarią premiera i skandowali: złodzieje, złodzieje. Zdziwiony byłem strasznie, bo na całym świecie policjant jak widzi złodzieja, to go łapie, a ten tutaj żaden nawet nie drgnął. Więc widocznie skądś wiedzieli, że tych złodziei im nie wolno łapać, tylko głosem sygnalizowali ich obecność. <laughs> Więc tak to wygląda. Zatem rząd, jak nie chce mieć takiego, takiej kociej muzyki, no to musi ten deficyt jakoś pokryć. W jaki sposób? No, pierwszy sposób to podnieść podatki.
Podnieść podatki. Ale tutaj litościwa natura, albo jak ktoś woli opatrzność, postawiła granicę, postanowiła ochronić tutaj podatników przed nadmiernym zdzierstwem i to się nazywa efekt Laffera. Od takiego, od nazwiska takiego ekonomisty, który to spenetrował, opisał. Rzecz polega na tym, że można podnosić podatki, ale tylko do pewnego poziomu. Jeżeli się ten poziom przekroczy, to wpływy podatkowe stają się mniejsze niż poprzednio, niż przy podatkach niższych. No i przekonał się o tym nie kto inny, tylko Leszek Miller, jak był premierem. Też mu brakowało pieniędzy, postanowił podnieść akcyzę na alkohol. No i podniósł, ale okazało się, że wpływy z akcyzy spadły, że gorzelnie przestały w ogóle pracować, a do Polski wlała się rzeka spirytusu z zagranicy. No więc, ale przede wszystkim dochody z akcyzy gwałtownie spadły. No i premier Miller się tu zreflektował, podniósł, znaczy przywrócił poprzedni poziom akcyzy, znowu gorzelnie zaczęły pracować na trzy zmiany, a rzeka spirytusu się też, ale popłynęła już w drugą stronę, za granicę. Więc to jest efekt Laffera. Mamy taką sytuację, rządowi brakuje pieniędzy, już podatki podniósł, więcej nie może, no to, a jeszcze mu brakuje. To co może zrobić? No może coś sprzedać. Może coś sprzedać. I rzeczywiście w ustawach budżetowych były, była taka pozycja dochody z prywatyzacji, po stronie dochodów państwowych, dochody z prywatyzacji. One już duże nie są, bo już nie bardzo jest co sprzedawać, no ale to rząd już sprzedał, te dochody z prywatyzacji uzyskał, ale nadal ma deficyt, nadal mu brakuje. To co może zrobić? Musi pożyczyć. Musi pożyczyć, no nie ma rady. No i trzecim sposobem właśnie łatania deficytu budżetowego to jest pożyczanie pieniędzy w lichwiarskiej międzynarodówce. Jak to się odbywa? No rząd wypuszcza obligacje i lichwiarze kupują te obligacje. Rząd się zobowiązuje, że je wykupi i zapłaci procent. Wysokość tego procentu zależy od oceny wiarygodności rządu. I też za rządów premiera Millera była taka sytuacja, że rząd wypuścił obligacje dwudziestoletnie, chyba na, jeśli dobrze pamiętam, na sumę dwóch miliardów złotych i nie sprzedał ani jednej. Ani jednej nie sprzedał. Widocznie lichwiarze nie, nie wierzyli, że Polska za dwadzieścia lat będzie w stanie te obligacje wykupić. Na krótsze terminy sprzedaje, ale takich długoterminowych nie.
Więc i ten dług, to suma tych, kumulowania się tych deficytów budżetowych, to jest dług publiczny. To jest dług publiczny, który trzeba obsługiwać, to znaczy płacić procenty. Jak wysokie procenty? Proszę Państwa, w dwa tysiące dwunastym roku koszt obsługi długu publicznego przekroczył czterdzieści trzy miliardy złotych. W dwa tysiące trzynastym roku już przekroczył pięćdziesiąt miliardów złotych. Czy to dużo, czy mało? No, trzeba porównać. Prezydent Komorowski podpisał w czasie swojego urzędowania, podpisał taki dziesięcioletni program modernizacji sił zbrojnych. I ten dziesięcioletni program modernizacji sił zbrojnych miał kosztować sto czterdzieści miliardów złotych, czyli mniej więcej czternaście miliardów złotych rocznie. A tu koszty roczne, koszty obsługi długu publicznego to były, przekroczyły wtedy pięćdziesiąt miliardów. No to już widać, że to nie są żarty. W dwa tysiące czternastym roku koszty obsługi długu publicznego spadły. A dlaczego spadły? A dlatego, że rząd ówczesny, rząd premiera Tuska przejął połowę środków z otwartych funduszy emerytalnych. No to spadły, budżet taki zastrzyk dostał, no więc spadły. Ale znowu zaczęły powracać do poprzedniego poziomu i teraz pan premier Morawiecki zapowiedział budżet zrównoważony. To między innymi dlatego, że spodziewa się wyższych dochodów z podatku V A T, ale przede wszystkim dlatego, że postanowił zlikwidować otwarte fundusze emerytalne. Tam jest sto sześćdziesiąt siedem miliardów złotych na tych kontach jeszcze zostało. I rząd tego nie przejmie bezpośrednio, tylko utworzy tak zwane indywidualne konta, ale przy okazji weźmie tak zwaną opłatę przekształceniową w wysokości piętnastu procent, czyli dwudziestu dwóch miliardów złotych. No to raz będzie mógł to zrobić, tylko zresztą te przekształcenia mają trwać dwa lata, ale zaksięgowane to zostało ta opłata przekształceniowa na przyszły rok tylko, także całe dwadzieścia. No to w ten sposób rzeczywiście rząd może uniknąć deficytu, bo to deficyt był na poziomie około trzydziestu miliardów, więc rzeczywiście jak tam jeszcze powiedzmy na nadzieję, może tam większe wpływy z podatków, no niech mu będzie. Ale w następnym roku już nie będzie tych dwudziestu dwóch miliardów.
No i tu właśnie z tym się będą musieli zmierzyć parlamentarzyści już po, bo będą dyskutowali nad ustawą budżetową, będą nad nią głosowali, no i będą musieli pomyśleć, co będzie nie tylko w roku dwa tysiące dwudziestym, ale i w następnych latach, co się będzie działo. Lichwiarze, międzynarodówka lichwiarska bardzo lubi rządy, które pożyczają pieniądze od nich. Dlatego, że jakie zabezpieczenie rząd daje, jak bierze, zaciąga u lichwiarzy pożyczkę? Zastawia dochody z przyszłych podatków. No, to oni na piękne oczy mu nie dadzą pieniędzy. No, on zastawia dochody z przyszłych podatków. To znaczy, że sprzedaje własnych obywateli w niewolę lichwiarskiej międzynarodówce. Taka jest, takie są konsekwencje deficytu budżetowego i długu publicznego. Bo jeżeli sobie podzielimy pięćdziesiąt miliardów złotych, tyle ile koszty długu publicznego wyniosły w dwa tysiące trzynastym roku, między obywateli, którzy rzeczywiście mieszkają w Polsce, w tej chwili emigracja to jest około trzech milionów, czyli jakieś trzydzieści pięć milionów, no to wychodzi nam grubo powyżej tysiąca złotych na jednego obywatela, bez względu na jego wiek. No to znaczy, że pięcioosobowa rodzina musi tylko tytułem obsługi długu publicznego zapłacić prawie osiem tysięcy złotych rocznie. No to, to nie jest mało. Dla ludzi, którzy zarabiają tam tak poniżej średniej, bo to średnio ciągną te kominy, to nie jest mało. I to tłumaczy okoliczność, że tak wielu ludzi w Polsce nie jest w stanie odczuć takich dobrych skutków wzrostu gospodarczego, który jest. Dlatego, że nie mogą nawet tego podtrzymać, natychmiast muszą to oddać. I dlatego, ten, dlatego sprawa finansów publicznych jest taka ważna. Proszę Państwa, jeszcze jedną, jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć i z którą też parlamentarzyści będą się musieli zmierzyć, bez względu na to, kto wybory wygra, bo może być taka sytuacja, że Zjednoczona Prawica uzyska najlepszy wynik wyborczy, ale ugrupowania opozycyjne mogą w sumie uzyskać więcej mandatów niż Zjednoczona Prawica, przepraszam bardzo. No i wtedy, i wtedy będzie y, zmiana rządu. Jezu Chryste.
Przepraszam. I wtedy będzie zmiana rządu. No ale, ale skąd się bierze popularność obecna Zjednoczonej Prawicy? W znacznym stopniu, przypuszczam, nie potrafię określić w jakim znacznym, ale chyba w znacznym stopniu, dzięki programom rozdawniczym, które w ostatniej kadencji rząd przeprowadził. Z programem pięćset plus na czele. No i teraz zapowiada następne, tam pięćset plus dla inwalidów, tam mieszkanie plus i tak dalej, i tak dalej. I bardzo trudno będzie się z tego wycofać. Z dwóch powodów. Dlatego, że te programy rozdawnicze mają charakter praw nabytych, a bardzo trudno jest odebrać prawa nabyte nawet w Rzeszy Niemieckiej w czasie wojny. Też to nie było możliwe. Jest taki przykład generała Hoepnera, który dowodził tam jakimś odcinkiem frontu wschodniego. No i Hitler uznał, że on bardzo złym dowódcą jest, nie tylko go zdjął z tego dowodzenia, w ogóle go wyrzucił z wojska. A on był na rok przed emeryturą, ten Hoepner. I zaskarżył tę decyzję Hitlera do sądu, że mu naruszyła prawa nabyte do emerytury. I wygrał. I wygrał. Hitler, jak się o tym dowiedział, to się wściekł i zlikwidował wszystkie <laughs> prawa nabyte, ale dopóki nie, to proszę bardzo, nawet w Rzeszy Niemieckiej było to możliwe. W czasie wojny. Proszę Państwa, więc te, te wszystkie świadczenia mają charakter praw nabytych. Bardzo trudno będzie je odebrać. I po drugie, liczba obywateli objętych tymi świadczeniami będzie tak duża, że w warunkach demokracji politycznej nikt nie ośmieli się podnieść na to ręki. W rezultacie państwo będzie wtłaczane, bo następne ekipy, nawet jakby wygrał obóz zdrady i zaprzaństwa. On zresztą, pan Schetyna zresztą trochę się zgrzyta zębami ze złości, że to oni na to nie wpadli, na te programy rozdawnicze, bo oni wszystko sami zjadali, a nie, nawet okruszkami się nie podzielili, a Prawo i Sprawiedliwość się podzieliło okruszkami. Tam drze ile może, ale okruszki tam daje, więc to pan Schetyna mówi sześćset plus, on już nie pięćset, tylko sześćset. No widzimy, co się dzieje. Państwo będzie wpychane w taką jednokierunkową uliczkę, z której właściwie nie będzie odwrotu. Przy zachowaniu procedur demokratycznych, bo jak się procedur demokratycznych zapomni, no to wtedy co innego, pojawi się jakiś jegomość, który powie na moją komendę i wszyscy się go posłuchają, no ale to wtedy byśmy odeszli od demokracji politycznej, ale na razie jesteśmy przy demokracji politycznej.